A więc załóżmy, że jesteśmy jakimś partnerem naszego dostawcy, czyli czy jakiegoś producenta i chcemy mieć możliwość pobierania udostępnionej bazy danych o produktach, o stanach, ale też wymieniać dokumenty, czyli jeżeli ta hurtownia czy, czy ten producent wystawi dla nas fakturę, to żeby ona automatycznie pojawiła się w naszym subiekcie, czy też możemy składać zamówienia właśnie prosto z naszego subiekta i one trafią od razu do systemu tego naszego producenta czy hurtowni. Więc my musimy u siebie zainstalować jako odbiorcy wersję klient. Ona jest w takim zielonych barwach, więc też wizualnie się nieco tutaj różni. I właśnie ona pozwala na odbieranie tej komunikacji, czy też tutaj w przypadku, wysył-, w przypadku zleceń właśnie wysyłania ich do tego naszego partnera biznesowego. Więc zobaczmy sobie tylko właśnie najpierw na naszego subiekta i widzimy, że mamy tam jakieś produkty w jakichś symbolach. No i po prostu chcemy, aby nam się ta baza, którą nam ten producent udostępnił, pobrała automatycznie, ale też chcemy pobierać informacje o stanach, bo właśnie on nam również te stany udostępnił. Teraz jeśli chodzi o stany, to musimy dodać specjalnie właśnie osobny magazyn, który będzie odwzorowywał te stany u tego naszego partnera. Nie możemy jakby skorzystać z tego naszego głównego magazynu, no bo z niego coś wydajemy, sprzedajemy, przyjmujemy i tak dalej. Natomiast te stany są tylko dla podglądu i one wymagają osobnego magazynu. On jest tylko taki wirtualny, poglądowy, nie służy w ogóle do jakiejś operacji, jedynie do podglądu, ewentualnie do na przykład e, jakichś integratorów, które wysyłają te stany na sklepy internetowe czy do jakichś innych e-commerce'ów. Więc e, dla każdego dostawcy, bo mamy też możliwość tutaj korzystania z kilku dostawców, nie musi to być tylko ten jeden, ale na przykład, nie wiem, no trzy, trzech producentów nam udostępni taką możliwość, no to dla każdego dodajemy osobne konto tutaj u nas lokalnie i także no, będziemy musieli dodać osobny magazyn. Więc my sobie zanim połączymy się jeszcze erplinkerem z naszym podmiotem, no to taki sobie magazyn utworzymy. I nazwiemy go na przykład właśnie stan u firmy Acme. OK. Więc wróćmy tutaj do erplinkera. No i teraz jeśli chodzi o połączenie z naszą bazą subiekta, no to musimy tutaj wskazać te dane. To są akurat domyślne dane, jakie są po prostu przy instalacji subiekta. Natomiast jeżeli mamy jakieś inne, no to musimy poprosić naszego informatyka czy wdrożeniowca, aby nam udostępnił dane do połączenia z serwerem S Q L. I po poprawnym połączeniu z bazą możemy wybrać podmiot. To jest akurat ten nasz podmiot. Klikamy w uruchom sferę. Od razu tylko muszę zaznaczyć, że do poprawnego działania jest wymagana sfera dla subiekta G T. Tą sferę możemy aktywować ewentualnie na piętnaście testowych dni.
Natomiast docelowo no po prostu jest to dodatek, który jest wymagany do komunikacji z subiektem, także jest konieczne posiadanie właśnie tego rozszerzenia. Tutaj jeszcze tylko nadmienię, że do takiej komunikacji między tymi podmiotami nie jest potrzebne to, aby te podmioty były w jednej sieci, czy żeby się widziały poprzez jakieś V P N-y, czy cokolwiek. To mogą być kompletnie w różnych lokalizacjach, jeden w Gdańsku, drugi w Zakopanem. Jedynym wymogiem jest dostęp do internetu, a wszystkie te informacje wysyłane są do chmury i to właśnie przez tą chmurę ta cała komunikacja się odbywa. Ok, mając połączenie z subiektem, z własnym podmiotem, możemy dodać dostawcę do naszego programu. N I P jest automatycznie pobierany do naszego podmiotu, on się musi zgadzać, czyli dla tego numeru N I P ten nasz dostawca wygenerował nam token i, i dostęp do, do po prostu swojej bazy i powinien także nam podać kod dostawcy, czyli dwie rzeczy. Jedna to jest kod dostawcy, to jest unikalny kod na naszej platformie, którą właśnie ten dostawca otrzymał, a druga rzecz to jest token, który jest wygenerowany specjalnie dla nas. I tutaj od razu uczulam, jeśli chodzi o ten token, żeby jakby zachować jego poufność, ponieważ jest on kluczowy, jeśli chodzi o bezpieczeństwo wymiany tych danych. Więc jeżeli się zdarzy, że mają Państwo jakieś podejrzenia, że taki token mógł trafić w jakieś niepowołane ręce, czy gdzieś tam był udostępniony, to proszę wysłać taką informację do Waszego dostawcy, aby wygenerował po prostu od nowa te konto. Przy tym wygenerował nowy token, a na tym starym już po prostu komunikacja nie będzie możliwa. Tutaj, jeżeli dane się zgadzają, no to mamy dodanego tego dostawcę u siebie lokalnie i tak jak wspomniałem, może być ich kilku. No to akurat skorzystamy z tego jednego. Teraz widzimy, że na przykład kontrahenci nie mogą być synchronizowani, ponieważ dostawca nam takiej możliwości nie zapewnił. Natomiast jeśli chodzi o produkty, no to tutaj sobie akurat zaznaczymy, że chcemy je odbierać, tylko na przykład my akurat mamy inne symbole. Cena katalogowa niech będzie tutaj, a cena zakupu, czyli po jakiej kupujemy u tego partnera, no niech będzie w tej kartotekowej, wtedy te inne ceny nam się będą też mogły przeliczać. Ok, stany też załóżmy, że chcemy pobierać i tutaj mamy ten wcześniej dodany magazyn, więc na niego będą się importowały te stany. No i załóżmy, że dokumenty również chcemy wymieniać. Ok, więc zapiszmy sobie te ustawienia i w momencie jak przejdziemy na produkty, to widzimy, że już nam się one pobierają. W kontrahentach mamy pusto, no i w dokumentach też są próby, ale na ten moment nie ma jeszcze żadnych dokumentów. Ok, więc przejdźmy sobie tylko tak do produktów. Klawiszem F pięć odświeżymy listę. No i widzimy, że automatycznie pobrały nam się te produkty, które udostępnił nam właśnie nasz dostawca z cenami dla nas. Czyli my tutaj mamy sobie cenę kartotekową taką, po takiej kupujemy, a tutaj do detalicznej przypisał się cennik katalogowy, który wybrał dla nas ten dostawca.
W następnej części pokażę, jak wymieniają się dokumenty pomiędzy naszymi podmiotami.